Dzień dobry, Radosław Pyffel, 22 lutego roku pamiętnego 2022. Witam Państwa bardzo serdecznie. Wojska Federacji Rosyjskiej wkraczają na terytorium samozwańczych republik w Ukrainie. Proszę Państwa, ze względu na to, że kultura YouTube'owa wymaga takich szybkich komentarzy, to i takie nagradza, no to jest taki szybki komentarz, który dla Państwa przygotowałem. W ostatnich latach zwykłem przygotowywać innego rodzaju wypowiedzi i komentarze, ale proszę Państwa, jakakolwiek to jest formuła, to wydaje mi się, że trzeba się zawsze wypowiadać z sensem i trzeba dobrze się w tej formule odnajdywać. No i liczę, że także odnajdę się dobrze w tej formule, a trzeba powiedzieć, że jakimś wielkim specjalistą od spraw ukraińskich i Ukrainy nie jestem. Niektórzy twierdzą, że nie jestem specjalistą w ogóle od żadnych spraw, że na niczym się nie znam. No ale mimo wszystko, proszę Państwa, na ten temat chciałbym się wypowiedzieć się po upływie krótkiego czasu. Przygotowałem dla Państwa taki komentarz 9-10 refleksji na gorąco, no i liczę, że się w tej formule sprawdzę. Proszę Państwa, pierwsza rzecz, na którą zwróciłem uwagę, tutaj będzie małe zaskoczenie, to liczby. Nie wiem, czy mamy do czynienia z jakąś astrologią, czy mamy do czynienia z jakimś mistycyzmem, czy jakąś obsesją na punkcie liczb, ale najpierw 8 sierpnia 2008 i wejście do Gruzji, czyli 0808 2008, a teraz 22 lutego 2022, no wejście na terytorium tych samozwańczych republik w Ukrainie. No więc właśnie, proszę Państwa, czy to powinni analizować komentatorzy, analitycy, politycy, czy może powinni to analizować astrologowie, jasnowidzowie? Może trzeba zadzwonić do Krzysztofa Jackowskiego, ale teraz 22.02.2022, więc nie wiem, jakie będą następne liczby po 08.08.2008 i 22.02.2022. Proszę Państwa, ale przechodząc do spraw bardziej, nie wiem czy poważniejszych, ale bardziej racjonalnych na pewno. No uważam, zdania w tej sprawie nie zmieniam. Uważam, że należy zachować spokój. Cała sytuacja zastała mnie wczoraj w kinie. Dopiero kiedy wyszedłem z kina, no to skontaktowała się ze mną bardzo znana osoba, ale nie będę może tutaj wymieniać nazwiska. No i mówiąc o tym, że Rosjanie wchodzą, no i tak się o tym dowiedziałem. Ale proszę Państwa, no wydaje mi się, że to niewiele zmienia, dlatego że wojska Federacji Rosyjskiej wchodzą na terytoria, które de facto i tak miały już wcześniej pod kontrolą. Więc ten spokój chyba w tej sytuacji jakby jest całkowicie uzasadniony. Kolejna rzecz, na którą chciałem zwrócić uwagę, no to fakt, to małe zaskoczenie, muszę Państwu powiedzieć, bo od razu chciałem się dowiedzieć, co się dzieje, jak to wygląda, te ciężarówki gdzieś tam wjeżdżające na to terytorium Ukrainy. No i okazało się, że właściwie żadna ze stacji tych największych światowych tego na żywo nie relacjonuje. Ani CNN, ani Deutsche Welle, ani France 24. Chyba BBC też nie, Sky News na pewno nie, na pewno też nie ABC amerykańskie. No w związku z czym oglądałem TVP Info w internecie, bo jest taka możliwość, żeby TVP Info w internecie oglądać jako jedyny kanał informacyjny. Zdaje się, żeby oglądać TVN24 trzeba wykupić jakiś abonament. No i też jest to wiele mówiące, bo pokazuje, że my jednak ekscytujemy się o wiele bardziej. No to jest w pewien sposób zrozumiałe. Jesteśmy krajem sąsiadującym z Ukrainą. Jeżeli cokolwiek się tam wydarzy, w sensie nastąpi jakaś większa eskalacja, no to jej skutki w pierwszej kolejności dotkną Polskę. No ale też musimy sobie uświadamiać, że inni tak na to nie reagują żywiołowo, reagują bardzo powściągliwie. No dzisiaj to jest już temat ewidentnie numer jeden, ale to oprócz tego są poruszane inne tematy, a nikt przynajmniej nie zmienił swojej ramówki na żywo i takiej jakby relacji na żywo nie prowadził. To jest, wydaje się, warte odnotowania i na to chciałem zwrócić też Państwa uwagę. I to też powiedział redaktor Stańczyk, czyli korespondent Stańczuk, przepraszam, korespondent TVP Info w Waszyngtonie, który mówił o tym, że ta ramówka też w programach informacyjnych amerykańskich no nie została zmieniona. Proszę Państwa, wszyscy mówią o dialogu, dyplomacji, no mówiąc językiem starożytnego chińskiego mędrca Lao Tzu, jeżeli wszyscy mówią o dyplomacji, jeżeli wszyscy mówią o dialogu, no to szykujcie się na wojnę, tak można by powiedzieć. Ale proszę Państwa, stanowisko tutaj zarówno krajów zachodnich, jak i też i Chin, które mają bardzo dużą zbieżność strategiczną z Rosją, właściwie jest bardzo podobne, bo wszyscy mówią o poszanowaniu granic. To powiedział Wang Yi o integralności terytorialnej, powiedział, że Ukraina nie jest wyjątkiem w czasie konferencji bezpieczeństwa w Monachium i wszyscy mówią o dialogu i dyplomacji. Czy to kraje zachodnie, czy to Chiny. I to niewiele się różni. Natomiast, proszę Państwa, zaczyna się pojawiać, to jest chyba historyczny moment, debata w Polsce, jaką rolę odegrają Chiny, no, które powoli już jakby trochę tutaj wychodzą z cienia, mimo że ich dyplomacja jest nudna. No to, że jest nudna, to wcale nie znaczy, że nie jest sprawna, bo proszę Państwa, dobra dyplomacja wcale nie musi być efektowna, nie wszystko jest kanałem YouTube'owym.
No i ta debata w Polsce właściwie toczy się wokół fałszywego pytania. Po czyjej stronie opowiedzą się Chiny? Uważam, że to jest jałowe pytanie i źle postawiona kwestia. Dlaczego tak uważam? Dlatego, że po pierwsze, proszę was, ludzie drodzy, jeżeli istnieje dziewięciokrotna dysproporcja gospodarcza, ludnościowa, a technologiczna już nie wiem jak wielka między dwoma krajami, no to naprawdę myślicie, że one stworzą jakiś blok, sojusz długotrwały, a nie taktyczny? To po pierwsze. Po drugie, no oczywiście, więc wydaje mi się, że nie zauważamy tej ogromnej asymetrii i dysproporcji. Druga rzecz, proszę Państwa, jest taka, że Chiny to też, no, jeżeli obserwujemy ich działania na arenie międzynarodowej, robią wszystko, żeby nie tworzyć bloku, żeby uniknąć sytuacji zimnowojennej. To my tak bardzo dążymy do tego, żeby sobie świat uporządkować na jakieś właśnie bloki i żeby to było dla nas klarowne. Natomiast Chiny unikają tego, nie chcą być łączone z Rosją, nie chcą być postrzegane jako blok. Chcą być postrzegane tak jak Stany Zjednoczone, jako miasto na wzgórzu, które będzie się dołączać do sytuacji i o niej rozstrzygać w odpowiednim momencie. Więc nawet przebieg Rady Bezpieczeństwa ONZ, która została zwołana zaraz po tym, kiedy te działania się rozpoczęły, no to pokazało, że oświadczenia dyplomatów chińskich są właśnie nudne, niewiele wnoszące, co nie znaczy, że Chiny nic nie zrobią albo że niczego nie mogą zrobić, ale pokazują, że <clears throat> raczej są takim krajem, który nie należy analizować w kontekście tego, czyją on stronę weźmie, tylko jak się zachowa w poszczególnych sytuacjach. I tu należałoby rozpisać warianty, przewidywane warianty, czy pożądane warianty, o ile ma się jakiś wpływ na rozwój sytuacji, i próbować przewidzieć, jak się Chiny w tej sytuacji zachowają, czy odejdą od formuły prostych i łatwych właśnie oświadczeń dyplomatycznych i czy coś zrobią. To jest bardzo trudne. Oczywiście pewnie nikt nie będzie chciał tego, przynajmniej w Polsce, nie wiem, może na Ukrainie tak, ale w Polsce nikt nie będzie chciał tego zrobić. No zwłaszcza dlatego, że przynajmniej w tym publicznym dyskursie dominuje przekonanie, że Chiny mówią, są nudne, nic nie wnoszą i nic nie zrobią i nic nie mogą zrobić, a jeśli coś, to tylko coś negatywnego. I tu mam po prostu zastrzeżenie trochę do tej dyskusji, która jest jałowa, bo to nie chodzi o to, kto czyją stronę weźmie, tylko jak się zachowa w konkretnej sytuacji, przy konkretnym wariancie rozwoju sytuacji. Proszę, więc to tylko też taka uwaga. Proszę Państwa, no tak czy inaczej uważam, że nie ma się co ekscytować, nie ma co krzyczeć, nie ma co histeryzować. No to jest może pewnego rodzaju banał. Fakt jest taki, że oczywiście na YouTubie i coraz bardziej już w takim życiu publicznym polityka międzynarodowa staje się gałęzią no, przemysłu rozrywkowego. Trochę inaczej jest to w gabinetach, trochę inaczej jest to w takim dyskursie publicznym, no, który staje się coraz bardziej rozrywkowy. Ja to jakby rozumiem, ale proszę Państwa, zatem więc nie emocje są tu najważniejszą walutą, chociaż takie są właśnie w przemyśle rozrywkowym <laughs> czy na YouTubie, ale tak, USA zaleca spokój, Ukraina też zaleca spokój. Mówiąc o tym właśnie obydwa te kraje, że to jeszcze nie są, że to jeszcze nie jest ta część Donbasu, która jest pod kontrolą Ukrainy, tylko że to jest ta część Donbasu, która jest pod kontrolą Rosji, więc tu się jakby niewiele w tej sytuacji zmieniło. Proszę Państwa, patrzę na to z dystansu, bo nie znam się za bardzo na Ukrainie, ale też patrzę na to z niepokojem, jaka jest reakcja w Polsce, bo jest dużo właśnie krzyków, dużo emocji, dużo histerii, co tak bardzo kontrastuje z tym, co mówi Ukraina, co mówią Stany Zjednoczone i jak reaguje cały świat zachodni, że właśnie nie zmienia tych ramówek, że nie prowadzi tych transmisji na żywo, że jest bardzo powściągliwy. Dopiero dzisiaj jakby to jest temat numer jeden, ale no ta asymetria jest trochę niepokojąca, a pamiętajmy, że w kulturze polskiej no jednak jest taki ważny element, że patriotą jest ten, kto dużo krzyczy, że patriotą jest ten, który wznosi taki kozacki, jak kozacy wznosili okrzyk na Jaremu, no to teraz w Polsce jest na Putinu i ten, kto bardziej właśnie bruździ Putinowi, kto bardziej krzyczy, kto jest bardziej rozemocjonowany, to żeby wygadywał największe głupoty, no to on jest największym patriotą. I teraz możemy popaść w tą pułapkę, oczywiście w przemyśle informacyjno-rozrywkowym, ale on się może również udzielić w Polsce i często się udziela też elitom, przechodzi na ten najwyższy poziom. No i wtedy to się staje, proszę Państwa, wielkim problemem, że no, najważniejsze jest to wzmożenie, najważniejsze są te emocje nie tyle na YouTubie, co po prostu w życiu publicznym i przy podejmowaniu decyzji. I oby tak się nie stało, oby te emocje nie przepłynęły na ten wyższy poziom, poziom decyzyjny, proszę Państwa, zwłaszcza dlatego, proszę Państwa, zwłaszcza dlatego, i to mnie trochę nawet martwi, że w tym orędziu wygłoszonym zaraz po wkroczeniu wojsk Federacji Rosyjskiej na terytorium samozwańczych republik w Ukrainie, prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełeński w ogóle nie wymienił Polski w tym orędziu. On wspomniał o 6 innych krajach, czy 6 innych jakby podmiotach na arenie międzynarodowej. Mówił o, i to <clears throat> pamiętam dobrze tą kolejność, <clears throat> mówił o o Francji, mówił o tym, że rozmawiał z prezydentem Francji, mówił o tym, że rozmawiał <coughs> z Olafem Scholzem, potem był <coughs> Joe Biden, potem Boris Johnson, Michel, Komisja Europejska i Erdogan, Turcja. No o Polsce nie wspomniano. Trochę może i przykro, bo po pierwsze, no, ale to znowu jest dowód no realpolitik. To jest też dowód realpolitik, że tu nie było jakiejś takiej kurtuazji ze strony prezydenta Zełeńskiego. Chociaż pamiętajmy o tym, że jeżeli dojdzie do jakiejś eskalacji, no to Polska ponosi tutaj bardzo dużą odpowiedzialność. Zgodziliśmy się na zwiększenie limitów dla kierowców ukraińskich w ostatnich dniach. Zażegnaliśmy, złagodziliśmy ten konflikt. Bardzo wiele osób z Ukrainy mieszka w Polsce, pracuje. Już społeczeństwo polskie wyraża taką gotowość do przyjęcia uchodźców, gdyby tacy się pojawili. Więc jakieś docenienie, powiedzmy, Polski, może nie w kontekście tych mocarstw, ale może Polski, Litwy, Estonii, jakichś innych krajów, może to powinno się w tym orędziu znaleźć. No nie znalazło się. Nie znalazł się też ten format, z którym tak wiele osób sobie tyle obiecywało, że Polska, UK i Ukraina właśnie, o Niemcy zostały wymienione jednak na drugim miejscu, czyli jednak ta wysyłka tych hełmów no, była efektywna. Natomiast Polska, no niekoniecznie, <laughs> Wielka Brytania oczywiście tak, Polska nie. No to musi niepokoić, zwłaszcza jeżeli to zderzymy z tym właśnie wielkim wzmożeniem, że Polacy są pierwsi do wszystkiego, że jak jakieś zamieszki czy Majdan, no to wszyscy tam, bardzo wiele, może nie wszyscy, ale bardzo wiele osób z Polski jedzie, śpiewa hymn ukraiński na Majdanie, więc zawsze chętni do udzielenia poparcia. No i proszę Państwa, wielkie emocje znowu właśnie, wszyscy na Jaremu, czyli teraz na Putina. A Wołodymyr Zełenski mówi spokojnie, rozmawiałem z Macronem, rozmawiałem z Scholzem, rozmawiałem z Bidenem, Johnsonem, Michelem i Erdoganem, więc nie emocjonujcie się tak. No to proszę Państwa, no nie emocjonujmy się w takim razie, skoro tak, bo inaczej wyjdziemy na jakichś krzykaczy. I to mnie, proszę Państwa, trochę niepokoi. I proszę Państwa, zmierzając już do konkluzji powoli, no to doprowadzi pewnie Państwa, wielu z Państwa do wściekłości, to nie ma co ukrywać, ale taka jest też specyfika tego kanału. Proszę Państwa, patrząc na to, w jaki sposób zachowuje się na arenie międzynarodowej Ukraina, trochę oglądam ukraińską telewizję też, Piaty kanał, patrzę, jakie ruchy wykonuje Ukraina na arenie międzynarodowej, to trzeba powiedzieć, że to może się podobać. To może się podobać. Znaczy, oczywiście nie podoba mi się to jako obywatelowi polskiemu i z powodów, jakich to powodów, to już powiedziałem, no, takich, że jesteśmy krajem sąsiadującym, blisko związanym, gdzie tutaj jest około miliona do 2 milionów ludzi, całkowicie też nieobecnym, niezauważanym choćby w orędziu prezydenckim czy w polityce ukraińskiej. To no niekoniecznie może mi się to podobać jako obywatelowi polskiemu, ale podoba mi się to, w jaki sposób Ukraina reaguje na ten kryzys. To trzeba powiedzieć, że to jest godne uznania, godne Szacunku. Dlaczego mi się to podoba? No po pierwsze podoba mi się spokój, jaki zachowują Ukraińcy w tej całej sytuacji. To zarówno elity, jak i społeczeństwo. Ludzie nie reagują emocjonalnie. Właśnie nie reagują według hasła na Jaremu, czy tam na Putinu, czy na Putina. I to po pierwsze. Po drugie, podoba mi się to, w jaki sposób Ukraina komunikuje swój przekaz do Zachodu, w jaki sposób pokazuje tą sytuację. Pokazuje, że Zachód mógłby zrobić więcej. Ten przekaz nie jest jakoś specjalnie kolportowany w Polsce, ale każdy, kto to obserwuje, no widzi to i to jest też pewnego rodzaju umiejętność, żeby w taki ewidentny sposób to pokazać, jak zrobili to Ukraińcy. Proszę Państwa, to po drugie. Po trzecie, podoba mi się jednak sprawność Wołodymira Zełenskiego, tak? No powiem szczerze, że kiedy komik został wybrany prezydentem Ukrainy, to tak sobie myślałem, że no to już jest po prostu postpolityka do dziesiątej potęgi. Jeżeli wybieramy na prezydenta bohatera telewizyjnego show, no takie można by powiedzieć, że na Filipinach mieliśmy do czynienia z taką sytuacją, gdzie ludzie wybierali aktorów odgrywających główne role w serialach. Natomiast trzeba powiedzieć, że jest to niespodzianka pewnego rodzaju i to też pokazuje, że pewnego rodzaju okoliczności historyczne mogą czasem wynieść pewne postacie na piedestał, dlatego że gdyby sobie tak trwała ta postpolityka, no to umówmy się, że to nie miałoby jakiegoś wielkiego znaczenia. Natomiast tutaj pewne te talenty medialne prezydenta Zełenskiego mają ogromne znaczenie i widać, że on potrafi porywać ludzi swoim przekazem, potrafi mobilizować, potrafi jednoczyć. No to jest bardzo ważne dla takiego kraju jak Ukraina i te wszystkie umiejętności wyniesione z show biznesu tutaj okazują się być bardzo cenne. I proszę Państwa, też nie deprecjonujmy tak komika jako prezydenta, bo przecież Donald Reagan, postać uwielbiana w Polsce, która ma wiele, wiele pomników i no dzisiaj myślę, że każdy polityk Zjednoczonej Prawicy jest zafascynowany Ronaldem Reaganem, a umówmy się, no był to aktor, był to <laughs> człowiek, który kiedyś swego czasu nawet chyba zmyślił jakąś tam transmisję sportową, bo stracił możliwość obserwowania tego na żywo, a cały czas nadawał relacje w radiu i komentował ten mecz, którego nie widział, tak jakby on się dział naprawdę. I co było takiego genialnego w Ronaldzie Reaganie? No to właśnie, że potrafił zaśpiewać wielką, wspaniałą pieśń, że potrafił porwać ludzi. On jako prezydent podobno nawet nie czytał briefingów, ale jak wychodził na konferencję prasową, kiedy stawał do debaty, no to wtedy był w swoim żywiole. I widać, że prezydent Zełeński właśnie z show biznesu też wynosi te umiejętności, też to potrafi zrobić dobrze, bo proszę Państwa, o sile jakby prezydenta czy polityka w dużej mierze decyduje jego otoczenie, także o sile państwa decyduje ten establishment. To nie jest tak, jak się w większości <laughs> ludziom wydaje, że to prezydent podejmuje jakieś jednoosobowe decyzje. I tutaj mamy do czynienia z taką sytuacją, gdzie no, to może się podobać, to może zaimponować. Proszę Państwa, więc w ogóle zmierza to wszystko w stronę, a może nie zmierza, bo jeszcze nie wiemy, w jaką stronę to zmierza, ale pachnie niespodzianką, proszę Państwa, pachnie niespodzianką, bo okazuje się, że Ukraina poddana takiej presji, Ukraińcy poddani presji, przymuszeni, zmobilizują się, no i zdadzą ten egzamin, Już można powiedzieć, że w 2014 roku, że ten 2014 rok trochę ich przebudził, a teraz jeszcze bardziej, no mogą ten egzamin zdać ponownie i wejść na jeszcze wyższy poziom, nie tylko militarny, ale także dyplomatyczny i w ogóle społeczny. I będzie to wielka zasługa Władimira Putina. I tu właściwie ja nawet nie wiem, czy to jest naprawdę to, co tu Rosja dużo ryzykuje, bo już w 2014 roku można by dyskutować, czy to tak działało na korzyść Rosji, gdzie zrażono dużą część społeczeństwa ukraińskiego, doprowadzono do przebudzenia Ukrainy i teraz można jeszcze umocnić to tymi działaniami, które podejmuje Władimir Putin. No, nie wiem, czy oglądają mnie moi <laughs> rosyjscy znajomi i czy oglądają mnie rosyjscy oligarchowie, ale czy naprawdę wam o to chodzi? Bo za chwilę zostały nałożone jakieś sankcje. Zobaczymy, na ile one będą dotkliwe. Na pewno w jakiś sposób będą dolegliwe jednak. No ale i teraz poddana presji Ukraina, jeśli nie pęknie, została właściwie przymuszona do tego, żeby w ekspresowym tempie, jak to określił prezydent Zełeński w swoim orędziu, które wysłuchałem w oryginale po ukraińsku, stać się dorosłymi, stać się dorosłymi. I to być może uda się Władimirowi Putinowi zrobić. No zobaczymy, bo to zawsze można oczywiście, taki jest przywilej komentatora, już zwłaszcza YouTube'owego, można sobie takie scenariusze kreślić, no a potem zobaczymy, czy po prostu materiał nie pęka. No ale jeśli Ukraińcy nie pękną, no to trzeba przyznać, że Władimir Putin będzie tutaj osobą, która <laughs> doprowadzi do tego, że wzmocni Ukrainę, wzmocni jej tożsamość przede wszystkim, wzmocni jej charakter, podniesie jej zdolności militarne, dyplomatyczne. No zobaczymy jeszcze, jakie inne, no bo no generalnie nie wiem, jaki tu scenariusz będzie realizowany, czy zagarnięcie całego Donbasu, jaki będzie kolejny krok, czy destabilizacja i chaos całej Ukrainy. Natomiast ta reaguje spokojnie, ta reaguje w sposób racjonalny, przemyślany.
Reaguje niespodziewanie dobrze, przynajmniej na razie, no ale to oczywiście zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Proszę Państwa, no i ostatnia konkluzja, że w ciągu 10 lat wszystko to się może odwrócić i bardzo zmienić w regionie. No nie wiadomo, na ile niektórzy twierdzą, że Rosja ma niewielki czas, żeby to status quo zmienić, że jeszcze posiada mocne argumenty, ale one będą słabnąć w ciągu najbliższej dekady i że to jest ten ostatni moment właściwie. Ale widać wyraźnie, że w siłę może urosnąć Ukraina, kraj, który ma duży potencjał i która paradoksalnie z tego konfliktu może wyjść wzmocniona i zacząć, jak to powiedział prezydent Zełeński, zachowywać się po dorosłemu, już nie dyskutować o historii, tylko po prostu myśleć o przyszłości, zachowywać się jak dorosły. No i proszę Państwa, co z tą Polską? No żebyśmy nie zostali z Jasiem Kapelą, chociaż tutaj szacunek, byśmy nie zostali z Jasiem Kapelą, która jak przyjdzie co do czego, się okaże być jedyną osobą, która, może nie jedyną, ale jedną z niewielu, która coś naprawdę zrobi. Więc mniej wydaje mi się tych emocji, mniej tego krzykactwa właśnie, chociaż ja wiem, że to jest postawa bardzo patriotyczna, właśnie to ubliżanie Putinowi. Wydaje mi się, że spokojna obserwacja tego, co się rozgrywa. No i zobaczymy, bo różne warianty są na stole. To tyle, jeśli chodzi o takie kilka gorących przemyśleń, refleksji a propos tego wkroczenia wojsk Federacji Rosyjskiej na teren samozwańczych republik w Ukrainie. Mam nadzieję, że sprawdziłem się w formule YouTube'owej i że nie wypadłem najgorzej. Wielka prośba o łapki w dół, prośba tradycyjnie o niepromowanie tego komentarza, aby nie wprowadzał on niepotrzebnego zamieszania i fermentu do tych oficjalnych narracji, które powinny na wszelki wypadek dominować w przestrzeni publicznej i w tym sensie chciałbym, żeby ten komentarz jakby pozostał niszowy i nie był za bardzo, za bardzo promowany, więc prośba o łapki w dół, ewentualnie całkowite zignorowanie tego komentarza, natomiast również prośba o jakieś opinie, sugestie. Tego jestem zawsze bardzo ciekaw, zwłaszcza tych z Państwa, którzy mieszkają na różnych kontynentach, być może też na obszarze poradzieckim. Te pytania, te Państwa sugestie zawsze mnie bardzo interesują. Proszę Państwa, polecam przy okazji książkę Biznes w Chinach, która stała się już bestsellerem w Empiku. Jest na miejscu numer 1 wśród nowości z kategorii biznes, ekonomia, marketing, za co też Państwu dziękuję. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że w swoim niekrótkim już życiu, w swoim niekrótkim życiu nie spodziewałem się, że kiedykolwiek będę numerem 1 w Empiku, no, w kategorii biznes ekonomia, marketing, ale jesteśmy tam wyżej chyba nawet niż Klaus Schwab z teorią wielkiego resetu, więc jest to wielkie wyróżnienie dla mnie i bardzo za to dziękuję. Zapraszam na seminarium Azjatycki Biznes, Świat Pacyfiku, Miasta Azji. Myślę, że to jest bardzo interesujące, jeżeli myślimy o świecie XXI wieku. Polecam naukę chińskiego i koreańskiego i proszę o kontakt na priv, jeżeli jesteście Państwo zainteresowani. Życzę dużo zdrowia wszystkim z Państwa i do zobaczenia przy okazji kolejnych komentarzy. Na pewno będziemy obserwować i patrzeć, co się dzieje w Donbasie i co się dzieje na Ukrainie. Kłaniam się, wszystkiego dobrego.